Szybkie wytłumaczenie zasad. Jesteśmy więźniami lub strażnikami więzienia. Jako strażnik musimy przydzielać zadania dla więźniów, dbać o ich potrzeby oraz nie pozwolić im uciec. Jako więzień zaś musimy wykonywać zadania oraz uciec na kilka różnych sposobów, takich jak znalezienie klucza do ucieczki bądź za pomocą wykręcenia wentylacji. Zapraszam do oglądania. No dobra, rozpoczynamy w takim razie.
No pod tabem zobaczcie sobie.
Mam cukrzycę, pomóżcie mi!
A rzeczywiście jesteś wardenem.
Mam cukrzycę, pomóżcie mi!
O, mam flashlighta. Masz cukrzycę?
Tak.
A ja też!
<laughs> Pomóż mi!
Jestem diabetykiem!
zeżreć coś słodkiego.
Pomocy!
Ja też! Kurde, umieram!
Halo, ja jeszcze jestem socjalny!
Ja też mam to samo, rośnie mi to, co się dzieje? Pomóż mi!
Witam.
Muszę zjeść coś słodkiego. Kurde, zdycham.
Ja jestem kurwa
Nie, no jeszcze nie umieramy, uspokój się.
Cicho, żeby nas otworzyli wpieprzymy im.
Kurwa, nie przebrałem się za Wardena, zobacz co pod tabem.
Nie mogę się ruszyć, zacząłem się rozwiązywać, nie wiem, o co chodzi.
No.
I don't have a key.
Ej, nie słuchają się was tam, więc ja bym pałką ich tam czasnął, no. Krótko i na temat, panie policjancie.
Nie musisz nas wiązać, my jesteśmy bezpieczni.
Tak, my nie gryziemy, my się dobrze zachowujemy.
Tak, tak.
Żeby szybciej wyjść, no. No dobra,
Dokładnie.
Uzupełnić cukier.
Ej, w sumie cukier, no i głupie, Głód mnie bije.
No, cukier, właśnie, cukier! Potrzebuję cukru. A, ja pójdę, czekaj.
Nie mam kluczy niestety.
O, dobra, ja jestem w kolejce.
Pana Reży musi włożyć.
A gdzie jest Kili?
Uwaga, po kolei,
Już, idziemy, idziemy, spokojnie.
Jestem cukrzykiem, mam pierwszeństwo, odczep się.
No ja też jestem cukrzykiem, uspokój się.
Dlaczego oni biegają, a jestem skuty? O, dziękuję.
Tak, bo jesteś niebezpieczny i bijesz.
No właśnie, uspokój się, człowieku.
Nikogo nie biję, kurde, ciebie zaraz pacnę tutaj, chodź tu, kurde.
A, pobije mnie, pomocy!
Ej, ej, co mu robiłeś?
To Ferdek, widziałem, pobił wszystkich.
Nieprawda, jestem cukrzykiem.
Panika, panika!
Nie drzyj się.
Co jest? Oni umarli!
Dlaczego oni umarli?
Nie wiem. Co się stało? Czemu Dobra, mam klaustrofobię, możecie mnie otworzyć, jestem w celi 19.
Jakim cudem wy umieracie?
Dobra, w dupę, kto gdzie jest i komu wpieprzyć od razu, na dzień dobry.
Tu jestem, Za tobą.
Halo.
Panie strażniku, cela 19.
Dobra, i masz
Mam klaustrofobię, zaraz umrę.
I to...
Otwórz, no halo.
Kurde, morda tam trzymać. Gdzie jesteś?
Na Discordzie.
Cela 19, panie kapitanie.
Łeb, nie?
Halo.
Spokojnie.
Naprawdę zaraz umrę.
Kolejny do strzału. Gdzie jest?
Dziewiąta cela.
Wiecie, że możecie otwierać wszystkie naraz cele, nie?
Aresek, gdzie jesteś?
Klaustrofobia.
Halo! O, no i to jest życie.
No i gdzie, kurde, już bijesz?
W sali medycznej.
Ej, patrz, ja mam taski, nie? Ja mam taski get in front of office.
Tak, tak, tak.
Kurde, od razu przez łeb.
Ja wam dałem taski.
Dobrze, no i Orez ogarnął.
A co mnie bijesz?
Bo mnie atakujesz, chodź tu, kurde.
Nie no. Uspokój się, Ciri.
Wracaj tu.
Uspokój się, bo my ciebie pobijemy. Zostaw tego strażnika.
Ja mogę tylko jednego tego.
Później się pobijecie.
Tak, tylko jednego możesz skuć.
No dobra.
Proszę otworzyć nam drzwi.
Co byście chcieli porobić?
Jak ja tutaj nawet nie
A.
Robisz?
widzę sali medycznej.
Co ty robisz?
Czemu jest...
Marii, na pod
Czekaj, muszę wrócić do tego. Gdzie mam wrócić?
Dobra.
Ej, halo.
O.
Pierdalamy.
Spieprzać!
Kto otworzył? Co wy zrobiliście?
Panie policjancie, bo ktoś ucieka! A, to nie Ja nie uciekam!
Ja jestem ogólnie
Ej, no ja nie wiem, co mam robić z wami, kurde.
Panie policjancie, bo on jego tutaj nosi.
Patrzcie, chodźcie na stołówkę, se pojecie trochę, nie? Chodźcie, chodźcie.
No tak,
Idę.
Kurde, nie pchaj się.
Panie,
Halo, za gruby jestem.
Proszę. Zapraszam.
Dobra, wchodzę.
Ale ktoś ucieka.
Ucieczka!
Proszę, na stołówkę.
Chyba ktoś uciekł.
Żadna ucieczka!
Ucieczka!
Jak mam jeść, jak mam ręce zajęte?
Żadna ucieczka!
Zjadłem! Ała! Czemu dostałem paralizatorem?
O, wyjście!
Ja tylko jadłem!
Ej, bo dziewczyny sieją zamęt, ja bym nie wiem.
Część może uciekła, ale mam to w dupie.
Ej, czemu, kurwa, Dostałem w ryj, halo.
Chciałbyś coś zjeść?
Chciałbym, poproszę.
Proszę, siadaj se tutaj.
Przecież ja nic nie zrobiłem, halo.
Czekaj. Jak mam cię, kurczę, rozkuć?
Rozkuj mnie, proszę.
Jak mam cię rozkuć, kurde, powiedz ty. O, proszę, żryj se.
A ty co tu robisz?
Super.
A ja jeszcze pójdę gdzie indziej zjeść z tym.
Sprawdzam.
Masz tutaj jeść, bo masz bułę na łeb.
Nie mogę odblokować, wiesz.
Nie, nie możesz w kącie. Wypieprzaj na środek.
To masz.
Poczekaj, bo...
Jedz, kurde, tackę.
Ej, ej, panie!
Witam.
Dobra, ile macie do egzekucji?
O, a mogę cię nakarmić. Poczekaj, stój. Ała!
To profilaktycznie było, nie można rzucać jedzeniem. Jedzenie się szanuje.
Ale ja nie rzucałem. Ja miałem
Ale chciałeś rzucać, nie wolno rzucać. Dostaniesz skutek. Kurde, tamten rzuca. Chodź tu, kurde. Nie wolno rzucać jedzeniem.
O, bańki lecą, ale fajnie.
Co ty się odkurwia?
Żryj, a nie, co trzymasz tą tackę? Proszę żryć.
<laughs> Dobrze, już rym.
Mam cię na celu, kurde. Co ty rzucasz we mnie, kurde? Ty konusie, ty masz, kurde, w dupę cię zaraz tu.
Nie rób mi w dupę, 36 życia mi zostało.
Kurde. Nie będziesz już jadł, kurczę, no nie na mojej warcie.
Ale
zaraz się zaprowadzę, kurde, do celi, tak się skończy twoja zabawa.
już zjadłem, szefie.
A ty co tutaj tak stoisz? Ty, halo, kurczę.
Witam. Nie wiem.
O, umarł!
Ej, halo, proszę mnie tutaj nie bić.
Nic nie robię, rób coś, rób
Halo.
Czekaj. Gdzie jest ten, kurczę, taki kaprawy? Ej, kaprawcu, gdzie idziesz?
Tak? Ja tutaj jest takie przejście fajne.
Kurde, gdzie idziesz?
Ja się umyć, tam jest shower, shower.
Pytam się grzecznie. Pytam się, już.
No mówię ci, ała, umrę zaraz, 7 HP mam.
Dobra, i teraz cię biorę do celi, bo mnie zdenerwowałeś teraz.
Nie, Nie bierz mnie, proszę.
Ile masz do egzekucji, przyznaj się.
Nie mam egzekucji, ja tylko mam 2 lata.
Nie masz egzekucji, to pateras.
Nie,
Pateras.
nie.
Jesteś pewny?
Szefie, proszę!
No powiedz, jesteś pewny ty, że nie masz egzekucji?
Nie jestem, nie!
Gdzie się kurwa włamujesz?
A, power
Tutaj się wpieprzaj, do C10, podoba mi się ta cela.
Dobra, może być C10.
Czekaj, a masz coś ciekawego? Pokaż, co masz tam w gaciach.
Nie mam nic.
No dobra, nic nie masz szczęście.
Szefie, nic nie mam.
Czekaj, do kąta tutaj.
No to chodź.
Już.
No kurwa, nie mam kluczy przecież.
Jak mam cię rozkuć, kurczę, o. Nie, czekaj, ja cię...
Ała!
Zostaw mnie, człowieku, kurde,
Aha, no,
Przecież ty mnie trzymasz!
Nie ma kluczy.
No, siedź tutaj, panie.
Otworzę mu jedne drzwi, a resztę chuj.
Spokojnie, gdzie to się idzie, kurwa?
Ty, nie mogę, bo jest rozpieprzone coś, to masz
No nie wiem, to ty tam
A!
Tajzera.
Nie wiem, no jak gdzieś se ile?
Żyjesz jeszcze? Proszę cię, żyj.
Chodź,
Nie żyjesz, no kurczę, szkoda, trudno. Tutaj stoi jakiś
Tutaj się coś robi? Bo w ogóle nie ma.
Szkoda, trudno.
Kurde.
Nie ma energii, no.
Cześć.
To idę, chcę iść po sprzęt.
Mogę ciebie strzelić?
Nie.
Chodź.
Czekam aż wstała.
A mnie teraz szukał, gdzie jest ten taki?
O nie, not again.
Nie no, gadam w grze po prostu.
Kurwa!
Znowu jestem wardenem i znowu jestem w celi.
Dobra, to...
Jakiś błąd?
Dobra, ale nie gadajmy na Discordzie, gadajmy w grze.
Aha, okej.
O, ucieczka.
Witam.
Jestem pozbawiony klaustrofobii, dziękuję.
Ja też, na szczęście też jestem pozbawiony. Ała, nie bij mnie!
Sorry, przepraszam, to przez klaustrofobię.
No, ale ja też mam klaustrofobię, jakoś się nie biję.
cię bardzo, kolego. Ale no przepraszam, to był odruch, wybacz mi. Jestem po... Patrz, widzisz, oddał mi.
O, ja ci oddam, o.
O, ej, nie bij mnie.
Dobra, już nie bijemy się. Uspokójcie się, chłopaki, jesteśmy tutaj za niewinność, prawda?
O, dzień dobry, panie kapitanie. Panie kapitanie, gdzie idziemy?
Tak.
Nie słychać się, Ares, jak coś.
No, nie słychać się.
A, nie ma...
Dobry, witam bardzo serdecznie, proszę się zebrać tutaj przy stole.
Power is off.
Dzień dobry.
Dobra.
Gdzie mam iść?
Idziemy na obiad?
Zebrać. Tutaj się wszyscy zebrać.
Dobrze, jesteśmy, panie kapitanie.
Jestem. Tak jest.
Co ty robisz? Uspokój się, zostaw to!
Sprawdzam, czy działa.
O. Musimy tutaj stać.
A nie wszyscy są, uciekli.
Aha, tam, nie.
No.
Ty, klaustrofobia mi rośnie chyba, co jest grane?
Ej, ja też mam klaustrofobię.
No musicie nam dać nowego taska. Musimy czyścić.
Teraz wszyscy, tak, proszę się umyć, tylko nie wiem, gdzie, nie pamiętam, gdzie tu były łazienki. O, tutaj
No,
Mogę
<laughs>
tutaj.
myć dupę?
Podnoście mydła.
Teraz zezwalam wam na
Szybko! A, tu.
Ej, tam ktoś się chowa, tam ktoś się chowa!
wspólne mycie się.
Gdzie?
Myję dupę.
O kurde.
O, chłopaki, mydełko! <laughs> O, muszę podnieść mydełko! <laughs>
O, szybko.
O, mam mydełko!
Strażniku buzi. Ja i zamykać dla bezpieczeństwa, żeby nie uciekli.
<laughs> Witam.
Muszą się najpierw wyszorować. Jak się wszyscy ładnie wyszorują, to wtedy tutaj ich wypuszczamy stąd.
Moje mydełko, moje mydełko.
Podnosisz mydło!
Proszę zostawić moje mydełko.
No. Myć się, myć się do jakiejś
Klaustrofobia mi pieprzy w głowie, co się dzieje?
Myję się, myję się. Panie kapitanie, jestem głodny.
Ty, ja tak wolno się myję?
No, strasznie wolno się myję.
Srać mi się chce, panie kapitanie.
Przyniosłeś mi kaczuszkę, ale miło z twojej strony nieobliczalne. Nic nie mówisz do mnie w grze, musisz mówić w grze.
Daj mydło.
Jak to wspólne kąpanko,
A.
A co to za kaczuszka?
moi drodzy.
Dam ci mydło, jak się umyję, dobra? Czekaj. Podnieś sobie.
Chodź, nieobliczalny!
A co to za kaczuszka?
Chodź, nieobliczalny!
Nieautoryzowana, halo?
Tutaj dla ciebie mydełko.
Myję się, myję, mydłem się.
Czy nie słyszeliście, że posiadanie kaczuszek w więzieniu jest zabronione?
Nie no, to jest podstawa, szefie.
Ta podstawa.
Mydło mi wypadło z dupy. Znaczy, ten.
Umyci?
<laughs> Jak to z dupy?
Lecicie.
Z ręki zajęzyczyłem się, kurde, masz.
Czy mogę już wyjść, proszę pana, klapku?
A czy możemy coś zjeść?
Myślę, że tak, są umyci, możemy ich
On tu są mydła w ogóle.
Proszę.
wypuścić.
Dobrze.
Proszę iść.
Proszę
Idę.
No kurwa.
wychodzić.
Teraz to ja...
Witam.
Potrzebuję iść na siłownię.
Teraz to ich proponuję... Tak, na siłownię. Gdzie jest siłownia? Zaraz rzeknę na tą moją mapę potężną.
Siłownia jest na górze, proszę pana.
Ej, bo znowu ktoś wam ucieka, a wy nie patrzycie w ogóle.
Ej, ucieka wam pan! Tam pan ucieka, tam, tam!
Gdzie? Gdzie?
Nie interesuje
Tutaj.
Tu są
Ten pan.
mnie to, moi strażnicy niech tutaj
dobre drzwi.
Tam.
ogarną.
Jestem głodny.
Gdzie jest workout do jasnej ciasnej?
A możemy zjeść po drodze?
Daj się.
Nom, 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 nom.
Niech będzie, niech będzie, zjedź. Kurwa, gdzie jest
Kurde
Nom, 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 nom,
ten workout?
bela, ale głośno.
kurde.
Na górze.
Nom, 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 nom.
Na górze.
Napij się pana. O, a kurde, wyrzuciłem. Jak się pije?
Dobra, zjedzone, napite, już jestem
Gdzie
A ja nie
gotowy.
tu się picie?
napiłem się.
Ej, halo!
O, tu.
No ale dźwięki po prostu.
Ej, będę gruby. Wszystko w pieprze.
Kurde bela, nie wpieprzajcie wszystkiego, bo na później nie będzie.
Będzie moje wszystko.
Szybciej żreć!
Dobra, już jedzone, zjedzone. Możemy iść?
Idziemy na gym.
No, bo nie chcą mnie wypuścić.
Idziemy na gym? Dobra, to idę za wami.
Tu i w prawo.
Barbel.
W prawo.
A, tutaj chyba, tutaj.
Oj, przepraszam.
Tu jest
Tutaj?
Gdzie?
drugie piętro, no second floor jest tutaj.
Tu?
O.
A, dobra, no
Tak,
O!
to tu.
ale proszę nie wchodzić tutaj.
No, to tu.
O kurde, ktoś tam leży
Dobra, to ja idę na górę.
Jestem zamknięty, pomocy!
nawet. Halo, a gdzie reszta?
Witam, jestem na second floor.
Gdzie reszta? Proszę iść po resztę.
Dobra, to chwilę, już otwieram.
Poczekajcie, włamuję się. O, nie trzeba.
Proszę.
No tutaj można przejść, bo to
Ej, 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 ej!
A nie, czekaj, co to jest za ten?
można.
Nie, tu nie.
Nie można?
Proszę stąd.
Nie tu?
Proszę.
No.
Proszę, nie, czekaj.
Nie mogę wyjść!
O, tutaj macie iść, tutaj.
Ej.
Ja się popatrzę.
Proszę bardzo, tu wam
No idziemy,
Proszę mnie wyjść.
otwieram.
idziemy.
O, kurde,
Idziemy.
O,
musles.
O kurde.
gym.
Jest, jest, musles.
Dobra,
Ej,
O.
ławeczka, tak jest.
fajnie.
Ua, siła.
O.
Ua. Ale musles idzie. Ua. Kurde, pa jak ja jestem zajebisty w tym.
Kurde, ale to zrobiłem.
Ale robię.
Kurde. Ua.
Wow.
Nie.
Yeah. A te kurde biedaki tam daj spokój, kurde, żrą tylko, a my musles robimy.
No, my tu robimy, kurde,
Ale
Ty,
mucle, no.
podciągam.
nie no, ja chcę coś lepszego, nie takie.
A da się wyjść stąd? <laughs>
Fajnie.
No właśnie nie wiem, jak wyjść, ty.
O, escape'em.
Ale ćwiczysz.
Ty.
No.
No mięśnie muszę robić, no co? Trzeba jakoś was podtrzymywać.
Wow. Wow. Ale dobra, ale
Dobrze ci idzie.
No.
tego nie muszę robić.
O. Jeszcze jeden raz i koniec.
Dobra.
Zostaw to.
I raz.
Tu dupę robi.
I dwa. Ale tego też nie muszę robić.
Nie, tego nie.
<laughs> Nie musisz dupy robić, okej.
Nie muszę robić dupy.
Okej, dobra.
Nie, nie to.
Triceps.
A, czekaj, mam zaznaczone, to trzeba robić, tak?
Mi tu kurwa, do jasnej Powiedziałem wam, że możecie się oddalać?
No ja mam tylko zaznaczoną tą ławeczkę.
No.
Ale ja ćwiczę, proszę pana kapitana.
Kurde, bo zaraz będzie, zaraz będzie,
My ćwiczymy, ćwiczymy.
Ja mam zadanie taska, że znaczy muszę sobie zrobić dzienne powtórzenie, bo inaczej zdechnę, umrę i nie będzie mnie.
A, jeszcze tutaj są inne takie.
Ej, za wykonywanie tasków jest dłuższy ten, od ten, egzekucji nam odstępują, tak.
Da?
O proszę, to jednak będę je robił.
No.
<laughs> Odstępuje nam egzekucja.
Odstępuje nam egzekucja na 3 minuty. Aż muszę się napić.
Ale fajnie. Fajnie, że odstępuje nam egzekucja.
Nie słychać mnie w tej grze zajebanej, kurwa, mongo.
A,
Zmień sobie ustaw mikro inne.
Dobra, już wszystko zrobiłem.
Potrzebujemy tam wejść? Chyba nie.
Nie mogę Tutaj.
Ja mogę, ja mogę.
O, dobra. A musimy znaleźć zbrojownię. A, idą, idą, ej, nie.
Idzie.
Spokojnie, spokojnie!
Ale ćwiczymy, kurczę, ale ćwiczymy.
Ćwiczymy! O, ale ćwiczenia, o!
Ćwiczymy.
Ale robimy! O, dua dupę, tak jest!
Kurczę, ale Rośnie. Aj, aj, aj.
Dupa jest zrobiona, panie kapitan!
Aj, aj, aj. Muszę wyrzucić śmieci, przekapitanie.
O, tak, tak, ja też.
Zebrać, koniec
Śmieci, śmieci, tak, ja już idę
Muszę wyrzucić śmieci.
Jakie No, na dół, na
śmieci.
Mam taska.
dół.
Idę się wyrzucić, panie kapitanie.
Nie, to nie tu, to nie tędy.
Gdzie są śmieci?
To obowiązek do jasnej ciasnej.
Nie wiem, no.
Kwestionujesz mnie?
Ale przepraszam bardzo, ja chcę tylko porządek zrobić w więzieniu i wyrzucić śmieci.
No.
Bystrej! Bystrej,
Dobra.
Za mną w takim razie.
kurwa, bystrej.
Ej!
Ej, czekaj, my tu nie powinniśmy być chyba!
Ej! Kurwa!
Ja
O, budują się!
Odsuwać się!
Dobra, już nie jestem, nie ma mnie, nie ma mnie.
Ja chcę śmieci
Dobra, na dół idziemy.
Na dół, na dół.
Gdzie łazisz, kurwa, wracaj tu.
Idziemy na
Śmieci chcę wyrzucić, pana.
Na dół jasnej ciasnej. Ej! Gdzie?
My.
No nie tu.
Wolno! Nie!
A gdzie się śmieci
Tutaj.
Co teraz?
wyrzuca?
Tutaj.
Właśnie, gdzie się śmieci wyrzuca?
Za mną! Proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną.
Idę.
A tak czysto teoretycznie, gdzie jest wyjście?
Proszę nauczyć się zamykać drzwi.
Mam go.
Takie pytanie teoretyczne.
Tak, takie teoretyczne pytanie, dobre, dobre pytanie.
O, wyjście! Na dwór!
O, wyjście!
Spacerniak!
Nie, to tylko podwórko, to wcale nie wyjście.
Nie.
Nie, otwórzcie mnie, tam są śmieci.
Koniec!
Proszę bardzo, tu otwieram, proszę sprzątać.
Dobra, Śmieci!
Sprzątać.
A gdzie ja mam to wyrzucić?
Raz, dwa.
Anti-metal detector foil.
Przepraszam, już kurwa, jak się
Uuu,
Śmieci się nie bije,
wyrzuca?
ciekawe.
kurde.
<laughs> Jak się wyrzuca, proszę mi pomóc!
Szacunkiem do śmieci.
Kurde!
Musisz trafić do dziurki.
Proszę, kurde, się postarać szybciej.
Ja pierdzielę, czekaj.
Przecież to trafienie tutaj to jest tragedia jakaś.
O. No w dupę!
To jasny ciasny, ileż można czekać.
Mam dziurawe łapki,
No przecież się tego
W dupę to zaraz też ci
przepraszam.
nie da, panie
pacnę.
Nie, nie, przepraszam.
kapitanie.
No nie da się w dupę tu trafić!
Może trzymaj mnie, bo mnie zaraz rozsadzi coś.
Ej, no zesram się zaraz, nie da się tego wrzucić.
Kurde, no. Ej, tam są się podświetlają na zielono.
To nawet nie ja. Ja mu nic nie zrobiłem.
Roboty, do roboty.
Dobra, nie słychać mnie w tej grze zajebanej.
Dobra, to wrzuciłem.
Dlatego tutaj jest łatwiej.
Ja was nauczę, ja was nauczę.
Tak? Nauczysz? Dobra, idźmy tutaj.
Jedno zadanie, kurde.
Nie mogę!
Wrzucić jeden kubek, nie
<laughs>
Proszę się nie znęcać.
potrafisz. Ty.
O, udało mi się! Wrzuciłem!
O, też wrzuciłem.
No nareszcie, no nareszcie, no ileż można.
Kurczę, sprzątam.
Pięknie.
Ej, mnie
Fajnie by było nie umrzeć w pierwszych sekundach, bo przychodzi strażnik i się napierdala z pięści, gdzie ty go nie bijesz.
Kurwa, ja się ale bawiłem. No. No bo spierdalasz, ale i tak mnie nie było słychać.
No tak, to Discord mogłeś odezwać się, nie? Bo ja cię nie biłam, ja po prostu stałam, a ty mnie zacząłeś napierdalać i mnie zabiłeś.
No, było nie spierdalać.
No przecież byłam obok!
Spierdoliłaś w miejsce, w którym nie powinnaś być, więc...
O, skończył się task. Halo, ja nawet taska nie skończyłem! Proszę szefostwa!
Do wyboru różne Dobra,
Nie zdążyłem skończyć taska!
Mam apel jakiś.
zbiórka, nie obchodzi mnie to.
Idziemy.
Idziemy na apel?
Zbiórka, wracamy do celi, wasza rutyna dzienna się skończyła.
Idziemy.
Proszę otworzyć,
Dokładnie.
No to proszę, ale tak fajnie na
au!
Proszę pozamykać, proszę pozamykać tutaj, pilnować
dworze jest, panie kapitanie.
Idziemy na apel.
Ej.
A czy ja, gdzie, czemu jestem sam?
No już jesteśmy.
O, dzień dobry.
Witam.
To dla ciebie.
Mydło ma! Uwaga!
O, mydło!
Boję się go, pana kapitana.
O, nabijamy.
To dla pana, panie kapitanie.
Robimy taska.
Dziękuję, dziękuję.
Panie kapitanie, ja bym mu nie ufał.
Przyda się.
On ma mydło.
Witam.
Pozostać.
Proszę podnieść.
Dobra, już zrobiliśmy taska, możemy iść?
A ja troszeczkę zgłodniałem, kolego, a ty?
Ale trochę też zgłodniałem, tak, to prawda.
Prawda,
No,
A no to
prawda,
ja bym sobie...
chodźcie.
O,
głodny.
To chodźcie.
mydło! Ja już nie
O,
Tutaj proszę.
zgłodniałem.
podniósł!
Ale co to za task?
Chodźcie, chodźcie.
Ja chcę jeść.
Ja jestem głodny, pana kapitana.
Tu.
No.
Tu możecie zjeść.
O ty, malujemy jakieś siurasy będziemy malować.
Om nom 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 nom.
Co powiedziałeś do jasnej ciasnej?
Że jestem bardzo głodny i dziękuję za posiłek, panie
No.
<laughs> No,
kapitanie.
A nie że masz tutaj takie brzydkie obrazki tutaj.
tak. Też dziękuję bardzo.
Ale jestem najedzony, pyszny obiadek pan ugotował, świetne posiłki.
A mogę wziąć na wynos? Mogę na wynos?
Proszę ten śmietnik postawić w
Zostaw to.
Dla usług.
odpowiednie miejsce, a nie.
Czyli nie mogę na
Ale ja potrzebuję
Halo.
wynos?
pomalować ściany, panie kapitanie.
Nie obchodzi mnie to, masz nowe zadanie.
Gdzie jest reszta więźniów?
Proszę podnieść ten śmietnik i położyć obok białego.
Nie wiem.
Obok białego tutaj.
A mogę na wynos?
Proszę.
A mogę pana nakarmić?
Ma stać!
A zaraz.
Ma stać do jasnej ciasnej ten śmietnik.
Kurde belka.
Już stoi.
Proszę.
Ma stać, kurde, do jasnej ciasnej!
Kurwa stoi!
Ma stać!
<laughs> Panie
Kurde, co ja mówię?
Już stoi. Stoi, proszę pana kapitana.
kapitanie, mogę pana nakarmić. O.
Ale mnie pan zbił, aż mi dupa boli.
Co ty sobie myślisz, że ja sobie nie umiem? Że ja sobie nie poradzę? Że jestem upośledzony?
O, nie no, ja karmię pana.
Co?
Już nakarmiłem.
O cholera, proszę opatrzyć tego więźnia, niech pan zobaczy, on ledwo
Z góry na mnie patrzysz? No. Nie będę go opatrzył, bo
Ała.
chodzi.
kurde, traktuje mnie jakiegoś, nie wiem,
Ja mam 17 zdrowia, panie kapitanie, ja umrę
On ledwo chodzi.
Trudno, nie obchodzi mnie to.
zaraz. No dobrze, panie kapitanie, idę do kolejnej
Ej, panie kapitanie!
Wyleczysz się malując ściany.
pracy.
Tam panu ktoś tam spierdala.
No to kurde, dlaczego mam innych tutaj oficerów? Halo, do roboty.
A ja nie wiem.
Ja pierdzielę, no.
Ja też nie wiem, ale ja
A ja
Wszystkim to zrobić.
mnie trochę no...
jestem głodny.
Halo, ej, stop, stop.
O, tutaj.
Tutaj.
Ej, chwila, moment, czemu zapipkało?
Tutaj trzeba wejść.
Panie Ferdku, proszę za mną.
<laughs>
Ja tylko myję, ja chcę pomalować ściany!
Panie Ferdku!
Ja tylko maluję ściany, proszę mnie nie bić, kurwa!
Panie Ferdku! Panie Ferdku!
Panie Ferdku, co pan robi?
Proszę przejść przez furtkę jeszcze raz.
Zesrałem się!
O, mam tego.
Przepraszam, zesrałem się. Nie.
O, maluję ścianę, panie kapitanie.
A ja chcę pomalować ściany, później, po pomalowaniu.
Proszę jeszcze raz
Halo.
Ale malowanie zajebiste.
Ja sobie pomaluję.
Dzień dobry.
Dobra.
O, ale ładnie
Ale
Nie mogę chyba.
malujemy.
ładnie maluję, panie kapitanie?
Jak się maluje płytę?
Musisz nabrać tego, farby.
Czemu nie mogę?
Musisz farbę wziąć.
Czemu nie mogę ciebie skuć? Ja się pytam.
A, już mogę. Maluję, proszę pana kapitana.
Czemu ja cię nie mogę skuć?
A ja też chcę malować, mogę?
Ale
Czemu ja cię nie mogę skuć?
Nie możesz.
malujemy.
Kurde, mogę.
Tylko my możemy malować.
<laughs> Malujemy pana kapitana, tak.
A ja też mogę malować.
O nie, pomoc mnie
<laughs> O nie!
Wracaj tu.
zabiera!
Chodź tu.
Ja muszę
Chodź tu.
Fajnie.
malować.
Chodź tu. Chodź.
Nie ma,
Nic nie mam.
W takim razie się przeszukam.
teraz już chyba nic.
O.
Ale nie, proszę nie.
Nie warto.
No, masz szczęście.
Dobra, zrobione.
A, zobaczę, czy to od ciebie
O nie, co się...
Aha.
pikało. No pikasz, no
O nie!
To jest.
Ja nie pikam!
identycznie pikasz, no halo.
To nie ja!
<laughs>
O
Gdzie ty to
Jestem
nie!
przenosisz?
Pikachu, proszę mnie zostawić!
Szybko, sprayem po twarzy!
Gdzie ty to przenosisz do jasnej ciasnej, no?
Jestem tylko Pikachu, ja chcę malować ściany!
<laughs>
Maluj.
O, ja sobie tu przestanę.
Ale pięknie namalowałem.
Kurwa, jak się
A może
Kurwa,
bierze?
Eybi?
muszę się odkuć.
Co ja, co? Co? Proszę,
Nie mogę się ruszać.
Ej, nie mogę
proszę kapitana. A przecież to on przeszedł.
Może ty, Eybi,
pomalować!
Nie możesz...
pikasz?
Nie, ja nic nie
O!
O.
pikam. Proszę mnie zostawić.
A, zaraz sprawdzimy to.
Pa, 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 ra,
O.
Nic nie
A faktycznie, to
pa.
pikam.
nie ty. Kurde, gdzie on to schował?
O nie, zaraz zdechnę!
Niech pan poszuka w dupie.
Ej, bo...
Nie szukaj w dupie, tylko nie tam!
Dobra, panie strażniku, proszę ich pilnować, bo miasma łapie. Nie wiem, co mam zrobić z tym problemem.
Ja maluję ściany, para, pam.
<laughs> Ja się duszę.
To się dusi w dupę.
Jak to mam zrobić, kurde, żeby...
Panie kapitanie, trzeba oddychać.
<laughs> Umieram,
Po co oddychać, daj
Niech pan
pomocy, ona...
spokój.
oddycha, szybko.
Potrzebujesz inhalator, ale nie ma.
Jak to kurwa nie ma inhalatora?
Szybko.
Nie wiem, gdzie jest.
Proszę oddychać, głęboko.
A, bo zanosiłem za dużo ludzi.
O nie.
<laughs> Proszę głęboko oddychać.
Nie umieram.
A, oddychać nie mogę. Medycznej? Gdzie ona jest?
No ale ona jest u góry.
Halo, panie kapitanie, ja panu pomogę.
Gdzie jest medyczna?
Ona
Gdzie jest
Usta, usta mogę
jest u góry.
medyczna?
zrobić. <laughs>
Medyczna na górze jest, ja pierdolę.
Tak.
Ja już skończyłem.
Na górze.
Ale mnie, kurde.
Przebiegnij się po tych ścianach.
Trochę go nosi. Proszę go uspokoić.
A, nie trzeba tak być?
Nie!
A, faktycznie.
<laughs>
Wystarczy tak biegać, no, no, lepiej.
Witam, świetnie państwu idzie pilnowanie nas. <laughs>
No kurwa, maluj, a nie, świetnie idzie, co ty tam
Dzięki.
No ale ja już namalowałem.
ze strażnikami się spoufalasz czy coś tam.
Ja się chwalę moimi umiejętnościami malowniczymi.
Ale tutaj są dziury w ogóle.
A jeszcze mam 15%. O, nie mam, dobra.
A jakiś
Dziury są.
Gdzie jest kurwa medyczne?
nowy task? <laughs> Panie kapitanie! O, piwnica.
Helpcheck.
Nie chciał.
No, a
Oszukali mnie! Moi policjanci mnie oszukali, tu nic nie ma.
po co tu bierzesz to
Coś tu jeszcze jest.
Helena, mam zawał! Pomocy, Helena, zawał będę miał.
Uuu, mam drilla.
O, flashlight. Dobra. Jesteśmy w podziemiach. Too far. O. Co muszę robić? Jak mam to spinować? Nie rozumiem trochę. Ale działa. Halo. No i co teraz? A, 72 durability. Trzeba więcej. Dobra. Mam tylko 3 minuty do egzekucji. Muszę się pośpieszyć. Dobra, udało się. Gdzie ja teraz jestem?
Cześć, Eybi.
O, uciekłem! O, uciekłem! <laughs> A Mongo, zginąłeś!
O.
Nie wiedziałem, że tędy można uciec, no.
Uciekłeś, Eybi?
Tak, uciekłem.
O. No widzisz, bo kurde, bo mnie astma złapała,
No, no otworzyłeś piwnicę i znalazłem drill i otworzyłem tą. Otworzyłem przejście.
Oj, przepraszam.
Ja piwnicy w ogóle nawet nie otwierałem do jasnej ciasnej, no.
Nie?
Moi kurde strażnicy otwierają i oni zapominają zamykać.
otworzyłam. Ja otworzyłam, byłam blisko ucieczki.
Kolego, bo niewyraźnie wygląda.
I miarę zabił. I to jest najlepsze to, że tak, ja się poddałam.
Jak się wyrzuca, proszę pana?
Przyszedł i mnie zaczął bić.
Ale jak już, kurde, Mniej więcej się z tą rutyną ogarnęło, z tymi zadaniami trochę już się lepiej.
nie działało mikro, więc tyle z roleplaya by było, nie?
No, jest lepiej, jest lepiej.
Kawy.
Ale kurde, gdzie jest medyczny?
Też chcę zobaczyć.
Na górze jest, widzisz, oni teraz są w medycznym.
Właśnie w nim.
O nie,
Infirmary się nazywa, kurde, a nie med.
No bo
<laughs> Trochę przykre.
Nie mógł oddychać. I po prostu się położył.
Już biegnę, już No zmęczył się w pracy, no.
No dokładnie.
Czyli żyją 4 osoby.
Cholera. Aha.
Hej, Mr. Lolo, siemanko.
No, otwiera.
O, uciekł.
Aż się głodny zrobiłem.
O, to była ucieczka.
No, jeden poszedł.
Proszę mnie nie.
<laughs> Nice.